Budzisz się, ale nie budzisz się naprawdę. Serce wali ci w gardle niczym oszalały wojenny bęben. Na twoim czole jest zimny pot. Przez sekundę nie wiesz, gdzie jesteś. Wiesz tylko, co zobaczyłaś. Zobaczyłaś go. Albo ją. Ducha. Byłego. I nie było to zwykłe spotkanie. To była scena zdrady. Może on był z kimś innym, a ból, który poczułaś, był tak realny, że wciąż czujesz ucisk w piersi. A może to ty byłaś z nim, zdradzając obecnego partnera, a wina jest teraz gorzkim smakiem w twoich ustach. Pierwszą rzeczą, jaką robi twój świadomy umysł, jest panika. Krzyczy, to znak. Czy on mnie zdradził, a ja o tym nie wiedziałam? Czy ja go nadal kocham? Czy jestem okropną osobą, która chce zdradzić tego, z kim jestem teraz? Stop. Oddychaj. Twoja pierwsza reakcja, twoja panika jest całkowicie błędna. Te dosłowne pytania to pułapka. To leniwe odczytanie wiadomości napisanej kodem, kodem, który rozumie tylko najgłębsza część ciebie. A żeby złamać ten kod, nie ma sensu patrzeć na swojego byłego. Musisz spojrzeć na człowieka, który narysował mapę twojego umysłu, Sigmunda Freuda. Freud. Dziś to nazwisko brzmi akademicko, obco. Ale to, co zrobił ten wiedeński lekarz ponad sto lat temu, to było zdetonowanie naszego pojmowania tego, kim jesteśmy. Był pierwszym, który miał odwagę powiedzieć, że nie mamy kontroli. Powiedział nam, że nie jesteś swoim świadomym ja, tym głosem, który teraz słyszysz w głowie, to tylko wierzchołek góry lodowej. Tym, co naprawdę rządzi, jest mroczny ocean pod spodem, nieświadomość. Pomyśl o swojej nieświadomości jak o zamkniętej piwnicy. Wrzuciłaś tam wszystko, z czym nie mogłaś się zmierzyć. Wszystkie swoje dzikie pragnienia, zakazane złości, najbardziej dziecinne lęki, swoje traumy. Zamknęłaś drzwi i myślisz, że jesteś bezpieczna. Ale ten materiał nie umiera. On wrze. Kipi. A w nocy, gdy strażnik twojego świadomego umysłu odpoczywa, para zaczyna przeciekać. Tym wyciekiem jest sen.
Freud zrozumiał, że gdyby cała ta presja wyciekła naraz, gdybyś zobaczyła swoje surowe pragnienia, pragnienie zniszczenia szefa, swoje najbardziej tabu impulsy seksualne, obudziłabyś się z krzykiem. Dlatego umysł ma cenzora, genialnego i chorego artystę. Ten artysta bierze surowy materiał, treść utajoną, powiedzmy przytłaczające poczucie niepewności w pracy i ją kamufluje. Przekształca ją w historię, treść jawną. I w tej historii twój szef nie jest twoim szefem, jest potworem. A twoja niepewność nie dotyczy pracy, dotyczy zdrady przez byłego. Sen jest więc zaworem bezpieczeństwa. Pozwala ci przeżyć konflikt w bezpieczny sposób, w kodzie, abyś nie eksplodowała. A jak tworzy ten kod? Freud zidentyfikował dziesiątki mechanizmów, ale aby zrozumieć sen o byłym, potrzebujesz tylko dwóch. Pierwszy to kondensacja, zagęszczenie. Twój były we śnie nie jest osobą, jest symbolem. Pomyśl o nim jak o ikonie na pulpicie twojego mózgu. Klikasz na nią i ona otwiera tysiąc folderów. Pierwsza miłość, głębokie rozczarowanie, utracona młodość, niekontrolowana namiętność, kim byłem wtedy. Twój mózg jest wydajny. Zamiast tworzyć skomplikowany sen o lęku przed utratą pasji w życiu, po prostu używa skrótu. Używa ikony były. I drugi, i najważniejszy, to przeniesienie, przesunięcie. Tutaj dzieje się magia. Przeniesienie bierze potężną emocję i przenosi ją z prawdziwego celu na fałszywy, bezpieczny cel. Czujesz się zdradzona? Może twój najlepszy przyjaciel ci nie wysparł? Może twoja firma odmówiła ci awansu? Może zdradziłaś własne wartości, przyjmując pracę, która dobrze płaci, ale zabija cię od środka. To uczucie zdrady jest rzeką ognia. Zmierzenie się z tym, że zdradzasz samą siebie, jest zbyt bolesne. Co więc robi sen? Zmienia bieg rzeki. Kieruje ją do starego koryta, miejsca, o którym wie, że wytrzyma, twojego przeszłego związku. Śnisz, że twój były cię zdradza, a emocja jest prawdziwa. Jest twoją. Ale cel. Cel jest duchem.
Jeśli to już zaczyna mieć sens, jeśli zaczynasz widzieć, że koszmar zeszłej nocy nie był znakiem, ale symptomem, zrób sobie przysługę. Daj lajka pod tym filmem. To twój pierwszy krok, by powiedzieć algorytmowi, że chcesz więcej prawdy, a mniej łatwych odpowiedzi. I zasubskrybuj, ponieważ to, co teraz odkryjemy, to dlaczego używasz właśnie tego konkretnego ducha. Otwórzmy te zamknięte drzwi. Były partner jest idealnym narzędziem dla nieświadomości. Dlaczego? Bo jest już skondensowaną emocją. Jest węzłem miłości, nienawiści, tęsknoty, złości, bezpieczeństwa i straty. Wszystko w jednym pakiecie. Jest chodzącym spustem, wyciegaczem.
Więc kiedy się pojawia? Co tak naprawdę oznacza? Scenariusz pierwszy, najbardziej oczywisty. Były jako przeszłość. Niedokończona żałoba. Freud nazwał to pracą żałoby. Kiedy związek umiera, nie tracisz tylko osoby, tracisz przyszłość, którą z nią zaplanowałaś. Tracisz to, kim byłaś przy niej. Żałoba to brudna robota wyrywania twojej energii emocjonalnej z tego trupa i przywracania jej tobie. Wiele razy sen jest właśnie tym. Twój mózg wraca na miejsce zbrodni, nie z tęsknoty, ale po to, by spróbować zrozumieć. Gdzie popełniliśmy błąd? To emocjonalna autopsja. Jeśli czujesz się winna za zakończenie, były pojawia się jako sędzia, twoje superego, przypominające ci o twojej porażce. A czasami to nie tęsknota za nim, to tęsknota za tobą. Tęsknota za tym, kim byłaś, gdy miałaś dwadzieścia lat, gdy przyszłość wydawała się nieskończona, a ty byłaś z nim. Były jest tylko biletem do tej nostalgii za samą sobą. Scenariusz drugi, najczęstszy i najważniejszy. Były jako metafora teraźniejszości. To jest czyste przeniesienie. Były jest dublerem, jest aktorem wynajętym przez twoją nieświadomość, by zagrał kogoś innego w twoim obecnym życiu. Klasyk. Były jako zastępca twojego obecnego partnera. Jesteś w nowym, szczęśliwym związku i śnisz o byłym. Budzisz się w panice. Czy ja nie kocham swojego partnera? Spokojnie. Pomyśl o wczorajszym dniu. Czy twój obecny partner odpowiedział ci trochę chłodno przy kolacji? Wydawał się odległy? Ten mały akt wywołał kroplę lęku przed porzuceniem. Twoja nieświadomość, leniwa i wydajna, myśli: lęk przed porzuceniem. Gdzie czułam to z pełną mocą? Ach tak, z byłym. Użyjmy go w tym śnie. Emocja, którą czujesz we śnie, jest w stu procentach teraźniejsza i realna, ale twarz, którą twój mózg jej nadał, pochodzi z przeszłości.
Były to też ostrzeżenie przed schematem. Jeśli twój były był, powiedzmy, mistrzem emocjonalnej niedostępności, a ty o nim śnisz, twoja nieświadomość może krzyczeć: hej, ta nowa osoba, którą właśnie poznałaś, to to samo, obudź się! A przeniesienie może być jeszcze dziksze. Twój były był kontrolujący, krytyczny, może we śnie nie jest twoim obecnym partnerem, może jest twoim szefem. Sen o tym, że były cię publicznie upokarza, może być dosłowną dramatyzacją twojego lęku przed oceną w pracy. Scenariusz trzeci, najgłębszy. Były jako część ciebie. Tutaj sprawy stają się poważne. Były nie jest kimś na zewnątrz, jest częścią ciebie, którą amputowałaś. Kiedy związek się skończył, co pogrzebałaś razem z nim? Swoją spontaniczność, swoją odwagę do ryzyka, swoją wrażliwość? Zakończyłaś tę część siebie. A teraz twoja nieświadomość puka do drzwi. Sen o byłym to pragnienie odzyskania, ponownego zintegrowania tej utraconej części siebie. Lub wręcz przeciwnie. Rzeczy, których najbardziej nienawidziłaś w swoim byłym, jego arogancja, jego pasywność. Freud i Jung zgodziliby się co do tego, może to były rzeczy, których nie mogłaś znieść w sobie i projektowałaś je na niego. Sen o tym znienawidzonym byłym to odwiedziny twojego własnego cienia, to niekomfortowa konfrontacja z tym, co w sobie odrzucasz. Ostatecznie były jest kodem. Może oznaczać nierozwiązaną przeszłość, obecny lęk lub mnie samą. Teraz dolejmy oliwy do ognia. Porozmawmy o zdradzie. Jeśli były jest symbolem, zdrada jest działaniem, jest czasownikiem i jest druszczująca. Miesza lęk, uniżenie i złość. Przeanalizujmy ten koszmar. Scenariusz A. Śnisz, że twój były ci zdradza. To klasyk. Dlaczego do cholery miałabyś o tym śnić? Lata później. Interpretacja numer jeden. Najrozkośniej freudowska. Spełnienie życzenia. Jak to? To koszmar! Tak, ale dla nieświadomości może to być pragnienie usprawiedliwienia. Może zakończenie było niejasne, szare. Może w głębi duszy czujesz się winna. Sen, w którym on ci zdradza, to twoja nieświadomość pisząca historię na nowo. Czyni cię jednoznaczną ofiarą. Z niego robi czarnego charakter. Budzisz się zła na niego, co jest wiele łatwiejsze niż budzenie się z poczuciem winy czy żalu. To pragnienie moralnego ulgi.
Interpretacja numer dwa. Czyste przeniesienie. Lęk przed zdradą teraz. To jest wielki sekret. Ten sen nie ma nic wspólnego z byłym. Czujesz się niepewnie w swoim obecnym związku. Zobaczyłaś, jak twój partner śmieje się, czytając wiadomość w telefonie. Poczułaś ukłucie zazdrości. Ten lęk jest tak przerażający, sen o tym, że twój obecny partner ci zdradza, byłby druszczujący, mógłby wywołać prawdziwą kłótnię, że twoja nieświadomość, mistrz cenzury, mówi: nie, zbyt niebezpieczne, użyjmy dublera.
Bierze twój obecny lęk w stu procentach realny i rzutuje go na bezpieczny scenariusz związku, który już umarł. Możesz przećwiczyć ból zdrady bez ryzykowania swojego obecnego życia. Scenariusz B. Śnisz, że zdradzasz obecnego partnera z byłym. To jest sen, po którym budzisz się, czując się jak śmieć. Wina jest namacalna. Ale co powiedziałby Freud? Sen jest spełnieniem życzenia, tak. Ale życzenia czego? Powrotu do byłego? Prawdopodobnie nie. Były jest symbolem. Symbolem czego? Niebezpieczeństwa, nowości, surowej namiętności. Tamten związek był pożarem. Twój obecny związek jest być może bezpieczny, ciepły, komfortowy. To nie jest sen o pragnieniu byłego. To pragnienie namiętności. To twoja nieświadomość krzycząca, że tęsknisz za poczuciem, że żyjesz, jesteś pożądana, niebezpieczna. Były jest tylko rekwizytem symbolizującym ekscytację. Lub mroczniejsza interpretacja. Przeniesiona wina. Nie czujesz się winna, że chcesz zdradzić. Czujesz się winna za inną zdradę w swoim życiu na jawie. Zdradziłaś wczoraj swoją dietę? Zdradziłaś przyjaciela, nie stając w jego obronie? Zdradziłaś swoje wartości, kłamiąc w pracy? Twoje superego, twój wewnętrzny sędzia uwielbia metafory. Bierze tę małą winę i przekształca ją w grzech główny – niewierność. Sen jest twoją samoukaraniem. Zmuszasz się, by obudzić się czując się jak potwór, aby zapłacić za swoje inne wykroczenie. Były jest tam tylko po to, by uczynić zbrodnię bardziej wyrazistą. Scenariusz C. Śnisz, że zdradzasz byłego w przeszłości. Podróż w czasie. Wracasz do tamtego związku i to ty jesteś niewierna. Interpretacja numer jeden. Pragnienie kontroli. Jeśli zakończenie było piekłem, jeśli to ciebie porzucono, jeśli czułaś się bezsilna, ten sen to twoja nieświadomość naprawiając historię. Stawia cię w pozycji siły. To ty masz kontrolę, to ty ranisz, a nie jesteś raniona. To desperacka próba odwrócenia poczucia bycia ofiarą.
Interpretacja numer dwa. Prawdziwa wina. Może nie zdradziłaś go fizycznie, ale czy zrezygnowałaś ze związku sześć miesięcy przed jego końcem? Czy byłaś już emocjonalnie odległa, rozglądając się na boki? Sen to twoja wyparta wina z tamtego czasu, która wraca, by wystawić rachunek. To twoje superego mówiące, wcale nie byłaś taka niewinna. Dostrzegasz głębi tego? Widzisz, jak nic tu nie jest proste ani ogólne? Jeśli dotarłaś aż tutaj, jesteś gotowa naprawdę, a jeśli chcesz kontynuować tą podróż, zasubskrybuj kanał. Włącz powiadomienia, ponieważ to, co ci teraz powiem, jest prawdziwym sekretem, który odkrył Freud. Sekretem nie jest słownik, który mówi były oznacza tęsknoty, a zdrada oznacza lęk. To śmieci z almanachu. Sekret, który ujawnił Freud, to radykalna subiektywność snu. To, czego nikt nie chciał odkryć, to fakt, że sny są fundamentalnie, brutalnie egoistyczne. Twój sen nie jest o twoim byłym. Twój sen nie jest o twojej matce, twoim ojcu ani twoim szefie. Na scenie twojego umysłu wszyscy oni są marionetkami. Są aktorami metody, których twoja nieświadomość ubiera w znajome twarze, by odegrać dramat, który jest w stu procentach o tobie. Sen niewny nie jest o byłym. Jest o efekcie, jaki były na tobie wywrał. Jest o bliźnie, którą zostawił. Jest o uczuciu, które jego imię wciąż wywołuje. Kiedy śnisz o zdradzie przez byłego, pytanie nie jest to, co mówi o nim. Pytanie jest, gdzie ja czuję się zdradzona w moim życiu teraz? Jaką moją niepewność ten sen dziaga rozgrzonym prętem? Jakie moje pragnienie sprawiedliwości, namiętności, władzy, samoukarania jest zaspokojone przez ten koszmar?
Więc co z tym robisz? Po pierwsze, nie rób niczego dosłownie. Nie dzwoń do byłego. Nie budź swojego obecnego partnera, by wyznać zbrodnię, która nie istniała. To leczenie objawu, a nie choroby. Sen to kaszel. Musisz znaleźć infekcję. Po drugie, poczuj te emocje. Po przebudzeniu nie uciekaj od emocji. To była złość, wina, lęk. Przytrzymaj to uczucie. Teraz zapytaj, gdzie jeszcze w moim życiu wczoraj czułam dokładnie to samo? Odpowiedź zaprowadzi cię prosto do twojej niepewności w pracy, do małej sprzeczki z partnerem, do twojej frustracji samą sobą. Po trzecie, szukaj połączeń. Pomyśl o swoim poprzednim dniu. Widziałaś film o zdradzie? Przyjaciel mówił o swoim byłym? Sen to patchwork. Bierze resztki dnia i zszywa je z twoimi najstarszymi i najgłębszymi konfliktami.
Jeśli te wskazówki, ten sposób patrzenia dały ci klik, jeśli zapaliła się lampka, zostaw łajka. To twój sposób na powiedzenie, że prawda, jakkolwiek twarda, jest lepsza niż zamieszanie. Dziś współczesna neuronauka ma inne spojrzenie, które jak na ironię prowadzi w to samo miejsce. Mówią, że sen R E M, kiedy śnimy, to mózg przetwarzanie emocji, to nocne sprzątanie. Bierze gorące wspomnienia z dnia i próbuje je zarchiwizować, zneutralizować. Były to gorący plik. Jeśli coś w ciągu dnia dotknęło tego pliku, zapach, piosenka, mózg wyciąga go do kolejki przetwarzania. Sen o zdradzie to tylko mózg przeprowadzający symulację stresu, by spróbować znieczulić ból. Ostatecznie zarówno Freud, jak i neuronauka zgadzają się. Sen nie jest proroctwem, to proces wewnętrzny. Dla Freuda ukryte pragnienia, dla nauki przetwarzanie pamięci. W obu przypadkach sen jest o tobie. Sekret Freuda nie jest wzór, to zmiana perspektywy, która wymaga odwagi. To odwaga, by zaakceptować, że potwór w szafie jest tylko twoim odbiciem w zniekształconym lustrze. Sen o zdradzie przez byłego to zaproszenie. To twój własny umysł zapraszający cię na darmową sesję terapeutyczną w ciemności twojego pokoju. Zmusza cię, byś spojrzała na to, czego odmawiasz zobaczyć, gdy świeci słońce. Mówi ci, że twoja żałoba się nie skończyła, albo że zaniedbujesz swój obecny związek, albo że zdradziłaś samą siebie, swoje wartości i musisz sobie wybaczyć, albo że desperacko potrzebujesz więcej namiętności w swoim życiu. Były to duch idealny, znajomy, ale odległy, naładowany emocjami, ale bezpieczny w przeszłości. Jest idealnym aktorem dla twojego nocnego teatru, gotowym założyć maskę złoczyńcy, kochanka, dublera twojego partnera, a nawet maskę twojej własnej winy. Następnym razem, gdy obudzisz się z sercem w gardle, oddychaj. Twój były nie wysyła ci wiadomości. Wszechświat nie daje ci znaku. To coś znacznie bardziej intymnego i o wiele ważniejszego. To twoja własna dusza wręcza ci list. List napisany kodem, owszem, ale list, w którym nadawca i odbiorca są tą samą osobą. Sekret Freuda brzmi tak. Klucz do odczytania jest w twojej dłoni. Musisz tylko mieć odwagę go użyć.